Brutalna prawda, twoje stare ja nie zabierze cię tam, gdzie chcesz dojść. Twoje stare ja nie ma biletu do przyszłości. Jak przestać żyć na pauzie i zacząć manifestować z pełnym żołądkiem odwagi? Hej, jesteś tu? Czyli coś cię znowu uwiera. Może to twoje życie, które wygląda jak odcinek zapętlony z 2019 roku? Może to fakt, że twoja wizja życia pływa w tropikalnym drinku z parasolką, a ty siedzisz w dresie z kontem, które mówi: nie dziś, kochana. Ale kim ja właściwie jestem? Nazywam się Pepsi Eliot, jestem coachem. Chcę ci pomóc w tej drodze. Jeżeli masz dość tego życia, które ci chcę cię poruszyć, żebyś weszła w swoje maksymalne możliwości, że cię widzę w najlepszej wersji, jaką tylko możesz mieć, którą czujesz w żołądku. Nauczę cię. Chcę ci przekazać jak najwięcej. Skorzystaj. Dlatego już wal w dzwona, wbij suba. Wiesz, co robić. Ruszamy z tym koksem. W jednym wymiarze masz paragon, niespłacony kredyt i karmiczną relację. Karmiczną relację z dostawcą jedzenia. W drugim wizję siebie, która chodzi w lnianych spodniach po ciepłym piasku. Manifestuje miliony i mówi: nie dziękuję toksycznym ludziom. W obu tych światach żyjesz jednocześnie. I wiesz co? Ten rozkrok energetyczny nie jest sexy. Więc jak to ogarnąć? Jak z tego rozkroku zrobić most? Zacznijmy od brutalnej prawdy. Twoje stare ja nie zabierze cię tam, gdzie chcesz dojść. Możesz je kochać, ba, musisz je pokochać. To ono przeszło przez te wszystkie lata terapii. Przez kolesia od zobaczymy się w weekend, przez etat, który był jak suchy chleb z biurową szynką, ale ono nie zna drogi do twojej przyszłości. Why? Dlaczego? Bo ono robi dokładnie to samo, co zawsze. Ten sam scroll, te same przekąski, te same obawy, te same, ale kto to kupi? Co ludzie powiedzą? No i czy na pewno zasługuje? Manifestacja to nie jest Pinterest pięknego pola z lawendą, a ty tam sobie idziesz w sukience kwiecistej. To jest hardcore wewnętrznej transformacji. To jest zmiana ID, bo widzisz, nie da się stworzyć nowego życia, siedząc na sofie energii z 2022. Kiedy Bridget to zrozumiała, jej życie przypominało magazyn emocjonalnego śmiecia. Karteczki, post-ity, 3M z afirmacjami na każdym lustrze, na każdej lodówce, wszędzie. Chcę zarabiać 10 tysięcy miesięcznie, przypominało z każdego konta. A rzeczywistość? Klasyk. Nieustająco była przyspawana. Netflixa, Uber Eats i do znajomych, którzy myśleli, że manifestacja to jest aplikacja pogodowa. I wtedy Bridget zrozumiała. Próbuje tworzyć nową rzeczywistość starą wersją siebie. Dostała takiego objawienia. To jak wgrywać nowy system na sprzęt Windows 98. Więc co Bridget Zrobiła? Zrobiła życiowy audyt 360 stopni. Nie taki miękki jak z Excelka, ale taki, po którym boli dusza. Odhaczała punkty. Z kim się zadaję? Jak wygląda moje otoczenie? Czy to, co jem, słucham, oglądam, czytam, scrolluję, wspiera moją nową tożsamość? Nie musisz robić rewolucji w stylu spal wszystko i wyjedź do lasu. Albo w Bieszczady, nie? I stado owiec se kup i ciągnij smugę eko. Wystarczą mikroprzesunięcia. Bridget to zrozumiała. Zamiast siedzieć w domu, poszła do kawiarenki, która pachniała jak Bali. Kto wie, jak pachnie Bali. Zamiast czekać, aż będziesz gotowa, zacznij działać z miejsca, gdzie jesteś. A teraz apel do wszystkich, Bridget. Zamień udawaj, aż ci się uda, na działaj, aż się staniesz. Widzisz, o co tu chodzi? Nie musisz udawać. Masz działać. Nawet jeśli to mały krok, to to jest krok w energii takiej ciebie, która ma już to nowe życie. Jak w Madrycie. Od Madrytu ja wolę Walencję. I tu pojawia się potężne narzędzie. Nazywa się Dziennik Wiary. Coś mi tutaj strasznie świeci. Tu se stanie. Codziennie zapisujesz jedną rzecz, którą zrobiłaś z energii przyszłej siebie. Energii tego płaszcza tożsamości, który nosisz, kiedy to wszystko masz. Nie osiągnięcie, ale ruch. Zrobiłaś coś dla ciała, pobiegłaś we flow, w jakikolwiek sposób. Nie wiem, czy to zawsze zadziałają ci afirmacje, jak ty w kija wierzysz w nie, ale pobiec zawsze możesz, poruszać się, dotlenić komórkę, zrobić rytuał czterech szklanek, wejść w orkę jakąś, w ciszy najlepiej. Przestałaś się tłumaczyć, odpisałaś komuś, to nie dla mnie i wyszłaś z dramatu. To są twoje cegiełki nowej tożsamości. No ale co, Bridget, jeżeli nie wierzysz, że to jest możliwe? Witaj w klubie. Wrócimy do Bridget. Któregoś dnia zorientowała się, że chyba ma świra, bo siedzi na tapczanie i pomyślała, zero klientów, no bo otwarła ten swój własny biznes wreszcie. Konto jak cisza po kłótni, jak cisza z narcyzem, przed kłótnią nawet. No i ten wstyd Bridget, że powiedziała wszystkim, że rusza z biznesem. Miała swoją inwestycję, miała masę czasu, ale nie miała wiary. Nie tej na tablicy, nie tej tuż pod żebrem. Bo jak jesteś przyzwyczajona, że wartość nadaje ci pracodawca, korpologo nad nazwiskiem, to samodzielne jestem warta zapłaty brzmi jak bluźnierstwo. Więc zadałam sobie pytanie, którego nikt nie chce usłyszeć. Czy naprawdę w to wierzę? To znaczy ta nasza Bridget, przykładowa, sobie zadała to pytanie. Nie na poziomie afirmacji, na poziomie trzewi, na poziomie brzucha, żołądka. I nie odpowiedziała sobie od razu, bo zanim zasadzisz nowe przekonanie, musisz wyrwać stare chwasty. Czasem mają korzenie jak dęby. Wiara to nie światło włącznik.
Codzienna praktyka, codzienna decyzja, codziennie choćby nie wiem co działam, jakby to już było moje. A kiedy zaczynasz myśleć, że to wszystko jest za daleko, że ta willa, te doskonałości, które ci się wydają, że to są doskonałe doskonałości, ta willa, nie wiem, Toskanii, to wszystko. Jak w to uwierzyć? I tak sobie myjesz te naczynia tak po kolacji i jesteś zdegustowana sobą, możliwościami. Przede wszystkim jest totalna niewiara. Te cuda zarzucasz wszystkim, że pierdolą. Radzę ci, zrób touch point. Nie musisz mieć całego życia naraz zmaterializowanego. Nie musisz zobaczyć tej rzeczywistości w całości, ale jeden punkt styku. Zobacz jeden punkt styku. Touch point. Jest taki portal, gdzie możesz sobie wynająć dom na całym świecie. Możesz sobie wynająć jakieś cudowne miejsce. I to chociaż na 2 dni. Pracuj przynajmniej raz czy dwa razy w tygodniu w tropikalnej knajpce. Bo głównie będziemy tu mówić raczej o zarabianiu w internecie. Z jakiejś knajpki pachnącej egzotyką, pachnącą Bali. Mnie Bali wali, <laughs> powiem wam szczerze. Zakup biurka, które pachnie sukcesem, to nie jest udawanie, to jest przypominanie, hej, to jest realne. Musisz coś zrobić. Musisz coś zrobić. Musisz też robić hałas, bo nikt cię nie usłyszy. Dzisiaj ludzie jest taka konkurencja, a jednak da się, ciągle się da przebić, ciągle się da. Ale w końcu zaczniesz widzieć znaki. Link do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, pod tym filmem. Prawo założenia działa. A teraz przejdźmy z manifestacji czucia się, że już to masz i tak dalej, do realizmu, do tego, co jeszcze cię czeka. To nie jest straszenie, to jest po prostu porada, żebyś nie zrobiła czegoś pochopnie. 5 złudzeń kobiet, lasek, Bridget, które chcą rzucić etat. Moja rada od razu: nie rzucaj, bo wejdziesz w ścisk. Pracuj po pracy. Na początku tak trzeba. Pierwsze złudzenie takiej Bridget. Będę wolna, będę wreszcie wolna. Nie, będziesz sama ze wszystkim. Wolność przychodzi dopiero z czasem. Jak dobrze ustawisz systemy i strumień pieniędzy. 2. Nareszcie będę robić to, co kocham. Maybe, tak, ale przez pierwszy okres. Nie wiadomo ile. To może być nawet rok czy dwa, ale załóżmy, że na pewno kilka miesięcy będziesz robić rzeczy, których bynajmniej może nie kochasz. Będziesz gasić pożary, uczyć się księgowości, pisać oferty, rozkminiać AI i robić wszystko oprócz tego, co kochasz. 3. W pracy się nie rozwijam, mówi Bridget. A w firmie własnej głównie rozwiniesz się w pokorze i odporności psychicznej. 4. Chcę mieć więcej czasu dla rodziny.
A kto ci powiedział, że firma to mniej godzin niż etat? Może być całkiem odwrotnie, a na starcie to na bank. 5. Z etatu nic nie zostaje, wszystko się rozchodzi, cała kasa. Ale jak nie masz planu, to z firmy też nic nie zostanie. Only zmęczenie. Ale powiedzmy sobie, czym różni się wolność od paniki z ZUS-em na plecach? Bo ZUS musisz zapłacić. Tak czy siak. Idzie, nie idzie, ZUS musisz zapłacić. Jeżeli nie miałeś wcześniej żadnej firmy, na początku możesz płacić mały ZUS. Jakiś taki symboliczny chyba jest. Prawdziwa wolność to nie to, że nikt ci nie każe przychodzić do pracy na 8 rano. Prawdziwa wolność to jest luksus. Wolność to jest mieć stabilny strumień dochodu, mieć czas i zasoby na swoje decyzje, mieć system, który nie zjada cię żywcem. Ja ci wszystko podpowiem oczywiście. To jest zajawka do mojego e-booka z etatu na swoje, bez potworności. Kiedy po prostu zrobisz to dobrze, jest szansa, że ci się uda, a przynajmniej się bardzo dużo nauczysz. Jeśli nie przygotujesz gruntu, to z tej wolności zostanie ci chaos, ścisk, samotność i zaległy ZUS. Co musisz wiedzieć, zanim złożysz wypowiedzenie? Ile masz oszczędności? Minimum 3 do 6 miesięcy podstawowych kosztów na prowadzenie firmy i na życie. Czy masz już produkt albo usługę, którą ktoś realnie kupuje? To może być usługa wirtualna, to może być produkt wirtualny. Głównie o tym będziemy mówić, tego Cię będę uczyć. Czy w jakiś sposób testowałaś ten swój produkt na rynku, czy po prostu wierzysz, że on jest dobry? To, że wierzysz, że on jest dobry, to za mało, bo jeżeli byś uwierzyła, że na bank go wszyscy kupią, no to jest sprawcze. Ale można wierzyć, że ma się świetny produkt, ale ludzie wcale nie wybierają najbardziej świetnych produktów. Każdy potrafi zrobić lepszego hamburgera niż pan McDonald firma. Czy masz kontakt ze społecznością, do której chcesz dotrzeć? Czy jesteś gotowa zaryzykować pierwsze miesiące bez zysku? I takie ćwiczenie na początek, bo już masz te wszystkie dzienniczki, te wiary, te wszystkie na poziomie manifestacyjnym. Z tapczanu to już masz. To już wiesz, bo to Goddardem lecimy, leżymy, marzymy przed snem. I niedługo, 45 sekund, może tak minutkę. Teoretycznie, ale musi być działanie, bo tylko poprzez działanie manifestujesz szybko i to, co chcesz. Tylko działanie. A więc mapa twojej sytuacji wyjściowej. Weź kartkę i narysuj sobie 4 kółka. W jednym zasoby. Co już masz? Umiejętności, kontakty, pomysł, pieniądze, czas. Co tam już masz? Co już jest? W drugim zobowiązania. Dzieci, kredyty, Janusz na sofie, w jakiej sytuacji finansowej, opieka nad kimś, centralnie rachunki. Cel. Co chcesz osiągnąć przez swoją firmę? Dobrze jest to skonkretyzować. Pieniądze, wolność, satysfakcja, wpływy, udowodnisz komuś coś. Nieistotne, nie okłamuj się, powiedz jak jest. To są Cztery koła twoje osobiste i rzeczywistość, czwarte koło. Ile godzin tygodniowo realnie możesz na to poświęcić? Ile masz energii? Jakie masz warunki? Zrób to szczerze, bo ta mapa to twoje realne pole gry. Nie bajka, nie Instagram. To już jest orka w ciszy. Już wchodzisz tam i o to chodzi, czy jesteś w stanie w ciągu dnia przenieść wszystkie łodzie. A często jeszcze na początku po pracy. I dopiero mając tę mapę tych czterech kół, zaczynasz budować plan. Oczywiście w moim e-booku znajdziesz przeróżne rozdziały, podrozdziały, w co gra rynek, gdzie ty w tym wszystkim jesteś, czy rozumiesz odbiorcę, czyli o tym wszystkim, jak się nie dać zjeść, zanim zdążysz się przedstawić. No i jeszcze jedno przypomnienie, że praca na tym etacie jako inwestor twojej przyszłej firmy, co możesz wyciągnąć z tego, co teraz robisz? Kontakty, umiejętności, relacje, jak zacząć tworzyć firmę, kiedy jesteś jeszcze pod kimś. Jak przeformować swój etat w cichego sponsora. To nie jest nic niemoralnego. Oddajesz się na etacie w najem. Robisz wszystko jak najlepiej. Ale ten etat musi zasponsorować twoją firmę. Najczęściej. No chyba że masz inne źródło dochodu. Czyli przygotowujesz się na każdym poziomie. Na poziomie matrixowym, na poziomie transcendentnym, bo o wiele łatwiej jest manifestować świadomie. Nawet tymi metodami transcendentnymi. Neville'a Goddarda, Abrahama Hicksa, <laughs> Einsteina. W momencie, kiedy jesteś w orce, w momencie, kiedy wiesz, gdzie idziesz, twoje zamówienie już jest. Tylko żeby go wziąć, musisz się dostroić wibracyjnie. A jak się dostroić wibracyjnie, kiedy za Chiny ludowe nie uwierzysz z tapczanu, że jesteś już tam, że prowadzisz firmę, że działasz, że masz obroty. Bardzo dużo Bridget mają czas, zainwestowały, ale zabrakło wiary na tej tablicy, właśnie tuż pod żebrami, właśnie tam, w żołądku, w czejach. Zrób taki audyt życia, jakbyś sprzątała po byłym. Możesz powiedzieć, a cóż to takiego jest, to są tylko pieniądze. Tak, to są tylko pieniądze, ale to są twoje pieniądze. To nie jest takie całkiem nieważne. Wiesz o tym, jak działa ten Matrix. Przegląd totalny. Ludzie, którzy cię wysysają, won, spierdalać. Nawyki, które smakują jak serotoninowy baton, ale potem masz kaca. Serotoninowy baton jest pyszny, ale potem masz kaca. To jest zaciągnięcie długu. Serotoninowy baton, szyja, faja. To są karmiczne czynności. Unikaj karmicznych czynności, bo bardzo trudno jest uwierzyć, że one nie są karmiczne. Znajdź jakiś lokal właśnie z taką muzyką spiritual latte, bo to jest ważne. Ta atmosfera. Łatwiej się wprowadzisz w te wibracje. Wibracje, kiedy się otworzysz na wzięcie plus działanie. Strach nie jest znakiem stop. To informacja. Tu się dzieje coś większego niż ty. Siedzę w biznesie, jestem inwestorką.
Robię dużo, dużo rzeczy przynoszących przepływy. To nie jest nauka z dupy wyjęta. To jest nauka z trzewi, spod serca. Przeszłam przez to wszystko i cały czas przechodzę, bo to nie ma końca. Ewolucja nie ma końca również w biznesie własnym. W jednym, drugim, trzecim. Kiedy przychodzi strach, panika, suchy język, chęć ucieczki do norki z serialem. Ja to już po prostu, ja już nie mam siły. Ja mogę tylko oglądać coś. To to jest właśnie ten moment. Sytuacja cię przerasta. Masz wrażenie, że jesteś mniejsza od tego wszystkiego. Nie uciekaj. Zrób cokolwiek, wejdź w jakikolwiek flow, bieg. Mnie pomaga bieganie, ale jak to ma być taniec, niech będzie taniec. Ruch, ruch. Tak jakbyś była w rytuale przejścia. Zwróć uwagę, ja teraz ci mówię o pracy, o etacie, o tym, że coś nowego przed tobą. Ale to dotyczy wszystkiego. Diety, wyjścia w nowy styl życia, nowe spojrzenie na Janusza z sofy. Wszystko. Nawet gadki ze swoim dzieckiem. Możesz ją inaczej przeprowadzić. Z innego poziomu wibracyjnego. Idź na scenę, jak pewna Bridget i dostań wreszcie owację od życia. A nawet jak zostaniesz wygwizdana, to się nauczysz, to poprawisz, to się zaśmiejesz, to zobaczysz, wyszłam, wyszłam. Przestałam się bać, nie jestem już neandertalem, który nie może wyjść przed publiczność, bo zostanie wyjebany z wioski i zdechnie, bo sam nie zrobi se mamuta. Skończ z tym słuchaniem ego. Ono zrobi wszystko, żeby cię zatrzymać w przeszłości na skrzyżowaniu. Jakoś tam dolazła. Pobita, z podbitym okiem, poszatkowana finansowo, niezadowolona, niespełniona. Najprostsze rzeczy, które otworem dla niej stoją, ją na to nie stać pod względem energetycznym. Tak nie może być. Ja cię widzę w najlepszej opcji, Bridget. Jaraj się okruszkami manifestacji. Jak ja ci powiedziałam, że mnie nigdy się synchroniczności mi się nie przydarzają, to dzisiaj była burza i spojrzałam na zegarek, była 22:22. Waliło takimi grzmotami, potem nie mieliśmy internetu, nie bardzo długo. Okrucheczki manifestacji to wszechświat podpowiada ci tropy, bo to nie jest tak, że ty jak już wejdziesz w ten matrix, w to planowanie i ty się obawiasz, że ty w takim razie zaprzedałaś duszę diabłu, że ty już odeszłaś od tego Godarda, Neville'a, od tego wszystkiego. To bardzo wielki błąd popełniasz. To jest razem, to idzie razem. Nie oderwałaś się, jesteś tutaj na planecie zwanej Ziemia. Tu jest 3D ciągle. Wszystko przygotowuje się, żeby wejść w 5D. Ale 4D to są wymiary, które ci pomagają. Te sztuczne inteligencje, te technologie, to wszystko działa na twoją korzyść. To nie przeszkadza ci. Zobacz różne przypadki, dziwne zbiegi okoliczności. Rozglądaj się, wykorzystuj okazję, ciesz się i mów sobie, to jest mały znak, to jest dobry. Boisz się wejść, bo kot czarny przeszedł drogę, a przecież to jest znak szczęśliwości. Egipcjanie czcili kota czarnego. Jak on przeszedł, to było szczęście. Tylko nasze ego wszystko odwraca Przód na tył. Wszechświat zawsze ci mówi: hej, masz to na liście. Teraz ci pokazuję taką namiasteczkę, ale to jest zwiastun kinowy. Wejdź tam, zobacz, spróbuj. Najwyżej się zdążysz wycofać, jak to nie będzie twoja droga. Ja nie rozumiem ludzi, którzy potrafią przejść koło uchylonych drzwi i nie zajrzeć. A nuż to są dla ciebie drzwi, a nuż to jest tajemniczy ogród, a nuż tam jest jakieś spełnienie. Ale jak tylko jest lekko uchylony serial czy faja, to ty już tam jesteś, nie? Większość ludzi, chociażby im stawiać cuda pod nosem, nie zauważy, że to już puka do drzwi. Kończą przed czasem, 3 tygodnie, zniechęcają się. Nie zauważają, bo właśnie wyjmują pizzę z mikrofali i są bardzo zajęci. Żeby to chociaż było to malowanie paznokci chomikowi. To jeszcze rozumiem, no to jest zajęcie. I scrollują te durnoty i czekają na dramatach i tak. I są pootwierane te historie, niezakończone. Dlatego nigdy nie masz dość, bo podświadomość, to się nie kończy, to się nie kończy, to trwa, to trwa. Kładziesz się spać, jeszcze scrollujesz. Masz pootwierane okna. Komputer coraz wolniej pracuje. Nie musisz wskakiwać w swoją wymarzoną rzeczywistość jak do basenu z Bali, z cudownej terakoty błękitnej. Możesz tam wejść powoli, krok po kroku. Ale rusz się, Bridget. Nie musisz rzucać etatu. Próbować to wszystko robić bezpiecznie. Nie jestem w ogóle takim doradcą. Po prostu ci mówię, jak to się robi, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Ale biznes jest po to też, żeby go umoczyć. Ale może ci wyjść, bo jeszcze wtedy, jak się to wszystko zaczynało, to nie było internetowych spraw. Biznes internetowy to jest najmniejsza inwestycja, jeżeli chodzi o kasę. Jak zrobisz to, a sponsorem jest twój etat, na którym jesteś, to jest największa szansa na sukces. Ale rusz się, bo jeśli zostaniesz w tym miejscu, gdzie jesteś, a jesteś na przykład w miejscu, które cię nie zadowala, to życie twoje będzie dalej jak taki rozmrożony kotlet z biedy z roku 2000. Dejmy na to. A ty jesteś przecież kucharką wszechświata. Ty jesteś mistrzynią, żadnym tam garnkotłukiem. Czas, Bridget, coś nowego upichcić. Wierzę w ciebie. Tyle. Tu byłaś, zostaw ślad węglowy, muszka CC, homofon, wbij suba, wal w dzwona, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you!